Ostatnio skończyliśmy na tym, że dziewczyny wybierały ubrania na imprezę i jesteśmy właśnie już w domu, gdzie stoją i rozmawiają sobie obok swojej tablicy ogłoszeń, czy jakkolwiek to nazwać. I chyba omawiają coś bardzo ważnego, albo są po prostu bardzo podekscytowane imprezą. I ogólnie to trochę im zeszło czasu, jest już dwudziesta druga, już w pół do nawet, a ja planowałam, żeby poszły tam na jakąś dziewiętnastą, dlatego nie chcę już marnować czasu tutaj w domu, tylko pójść, dopóki nie jest za późno, bo jeszcze Courtney ma jutro zajęcia, pierwsze są o ósmej rano, a jest dwudziesta trzecia. Nie jest to zbyt odpowiedzialne z jej strony, ale chcę się przypodobać po prostu Kamili i chcę też poznać nowych znajomych, więc myślę, że jakoś tam po prostu nie martwi się tym, że jutro musi rano iść na zajęcia i, i stwierdziła, że da radę zarwać jedną noc. Courtney i Kamila właśnie przyjechały do Foxbury, czyli do tego studenckiego miasteczka, ale jakby do um, innego wydziału, bo one obie studiują, to znaczy nie jestem pewna, gdzie Kamila studiuje, ale Courtney studiuje w Bridgechesterze chyba. Mam nadzieję, że nie mylę nazwy, ale w sumie wiecie, o co mi chodzi. I właśnie w Foxbury są przyjaciele Kamili. Zaraz po prostu zapukamy do drzwi. W sumie to Kamila powinna pukać, ale że nie mam nad nią władzy, to zrobi to Courtney. No więc jesteśmy w domu studenckim, w którym pokój wynajmują znajomi Kamili. I jest to przede wszystkim jej chłopak, który nazywa się Joe. Chodź, pokaż nam się tutaj. Chyba tutaj siedzą chłopcy. I to jest jej chłopak Joe, który mieszka tutaj i wynajmuje pokój razem z swoim kolegą Leonardem, czyli po prostu Leo. W tym domu jeszcze na razie nie ma nikogo więcej, dlatego że po prostu no, jest początek jakby roku szkolnego i tak samo jak dziewczyny przyjechały trochę wcześniej do miasta, tak samo tutaj chłopcy są też trochę wcześniej. Ale jeżeli tutaj zobaczycie, tutaj są właśnie łóżka Joe'ego i Leo, a tutaj na górze jest jeszcze całe piętro, gdzie są inne łóżka i gdzie będą mieszkać inne osoby. Jeżeli chodzi o chłopaka Kamili, to poznali się jeszcze w liceum, w klasie maturalnej, bo Joe przepisał się do nowej szkoły na ostatnim roku. Tam poznał Kamilę i od razu się sobie spodobali. Zaczęli się spotykać i postanowili też, że jakby będą dalej utrzymywać te relacje, tym bardziej, że poszli na studia razem. Oni są na innych kierunkach, ale mieszkają niedaleko siebie, studiują niedaleko siebie, więc nie jest ciężko utrzymać te relacje. Jednak Joe, chociaż normalnie tak w życiu jest wyluzowany i raczej nie przejmuje się wieloma rzeczami, to jednak cały czas martwi się, że Kamila znajdzie sobie kogoś lepszego, albo że właśnie w tym nowym etapie życiowym pozna kogoś, z kim będzie czuła się lepiej niż z nim. Jest ogólnie taki trochę, ma trochę niską samoocenę, chociaż nikt by tak nie powiedział, patrząc na niego, ale jednak gdzieś tam kotłuje się ta myśl, że Kamila taka otwarta na ludzi, taka imprezowa, że ona bardzo łatwo y, może znaleźć sobie kogoś lepszego, jeżeli tylko Joe będzie y, gdzieś y, gorszy od innych, od swojej konkurencji. Jeżeli chodzi o Leo, to jego znajomość z Joe jest podobna do tej znajomości Courtney i Kamili. Poznali się nieco wcześniej, dlatego że obydwoje przyjechali tutaj, żeby zawieźć swoje rzeczy jeszcze jakby w trakcie wakacji i wtedy właśnie wymienili się numerami, bardzo szybko się zaprzyjaźnili, więc pomimo tego, że ta znajomość trwa powiedzmy jakiś miesiąc czy coś takiego, to bardzo dobrze się dogadują i jakby są podekscytowani, że będą mieszkać w jednym domu, bo zawsze jest łatwiej, kiedy się już kogoś zna, kiedy ma się obok kogoś znajomego. Leo jest dosyć śmiały i od zawsze widział swoją przyszłość w karierze kucharza, dlatego też poszedł na taki kierunek. Ma też cechę charakteru smakosz, ponieważ ma dosyć wyrafinowany gust, potrafi dobrze wyczuć smak potrawy i z jednej strony ta jego cecha charakteru smakosz jest jego darem, a z drugiej strony jest jego przekleństwem, dlatego że doprowadziła do tego, że stał się snobem i nie potrafi cieszyć się lub w ogóle czerpać przyjemności z jakichś tanich rzeczy i wszystko, z czym ma kontakt, musi być najdroższe i najlepsze, bo inaczej czuje wielki dyskomfort związany z tym. Oczywiście na imprezie będzie jeszcze trochę ludzi, ale musimy na razie poczekać, aż przyjdą, więc Kamila pewnie pójdzie się przywitać ze swoim chłopakiem i może przedstawi też w ogóle Courtney, niech się tutaj wszyscy poznają, bo jakby Courtney jest... O! No to nie jest odpowiednia <laughs> pora na pójście spać. Courtney jest tutaj osobą totalnie nową, także um, powinna się ze wszystkimi przywitać i będziemy po prostu czekać, aż przyjdzie reszta ludzi. No, mało nam czasu do zajęć zostało, więc oby się wyrobili. W ogóle tutaj mają taki fajny garaż, gdzie mogą puszczać muzykę i właśnie grać na instrumentach, ale ja nie wiem, czy ktoś z nich gra, to pewnie po prostu tutaj e, albo to są rzeczy kogoś innego, kto tutaj mieszka, albo po prostu zostało po kimś, kto tutaj mieszkał. Jeżeli też chodzi o dom, to jest oczywiście do pobrania w galerii i mogę tam gdzieś na dole w opisie, gdyby ktoś chciał napisać, jak się nazywa, bo wydaje się całkiem spoko, jak na taki studencki dom typowo. Dobra, widzę, że Joe w ogóle nie jest w nastroju chyba na imprezę, bo siedzi tam w ogóle sam, ale za to Courtney i właśnie Leo już się poznali i chyba się całkiem... O Boże. O Boże.
O nie, rodzice Courtney. Dobra, M C Command Center zaczął ciążę rodziców Courtney, ale to oczywiście nigdy się nie stało i to zostanie usunięte, nieważne. Oni się chyba całkiem nieźle dogadują, tak mi się wydaje. Dobra, jest już północ, więc mam nadzieję, że goście zaraz przyjdą, bo no nie wyrabiamy się z czasem totalnie, ta impreza zaczyna się o jakieś, kurde, trzy cztery godziny za późno. Jest już po imprezie i Courtney z żalem spogląda sobie w swoje okno, żałując pewnie każdej swojej ostatniej decyzji, zaczynając od pójścia na studia i kończąc na pójściu na tę imprezę. Zresztą sami wszystko widzieliście i Courtney czuje się teraz fatalnie. Już nawet nie mówię nawet o tym, że ma kaca czy coś, ale jest dziewiąta i ona zaspała na swoje zajęcia, które za pół godziny się kończą, więc już nie ma sensu, żeby ona tam szła. W ogóle Kamila szczęśliwa stoi tutaj w kuchni obok i nawet nie obudziła Courtney. Courtney za bardzo nie pamięta w ogóle, co się stało i jak się skończyła ta impreza, bo no wypiła zdecydowanie za dużo. I no tak jak widzicie, to na te zajęcia tutaj już na logikę, na planszy nie, nie zdążymy, ale na szczęście to są tylko zajęcia dodatkowe, więc jakby walić to. Za to za pięć godzin mamy wstęp do psychologii i ja myślę, że Courtney powinna się umyć, bo ona nadal jest w tym samym stroju. Ojejciu! Kamila zrobiła ciasteczka. O, to jest takie słodkie. Może nie chciała budzić Courtney, bo jakby wiedziała, że Ta źle się czuje, a pewnie nie przykłada też takiej dużej wagi do nauki, tak jak być może Courtney to robi, więc dla niej nie było to tak ważne, że Courtney raz opuści zajęcia. Wypadałoby w ogóle z nią porozmawiać. Dobra, Kamila zasnęła, więc ogólnie nastrój teraz w mieszkaniu panuje taki, że no jest poimprezowy szał, e, poimprezowy w ogóle, poimprezowe zgony i na razie to ja bym chciała, żeby Kamila, to znaczy Courtney, Boże, jak ja mylę te imiona, Courtney zrobiła jakąś pracę domową. Powinno być ok i powinna zdążyć odrobić tę pracę domową. O, w ogóle mamy tutaj zdjęcie nasze z... Zdjęcie i mamy <laughs> kubek po marakui. A. Aha, bo ja już wstawiłam jedną kopię zdjęcia na biurku, dobra. Yy, także tak, pokażę wam tutaj, w ogóle trzeba włączyć światło. I Courtney już postawiła tutaj te rzeczy, które kupiła ostatnio w tej budce. Yy, przestawiła też tutaj swoje walizki. Yy, nie zdążyła nic rozpakować praktycznie, jakieś ubrania tu się walają, bo się ubierała na imprezę. Jeszcze wyjęła tę lampę. Ta lampa w ogóle jest w kształcie latarni z Brindleton Bay. Przypomina jej zawsze o tym, skąd pochodzi i to jest jakby dla niej bardzo miłe. Tutaj rower i tak dalej, jakieś jej takie, wiecie, szczotki, suszarka, kremy i tak dalej, to tylko wyjęła szyb- na szybko z walizki. No i więcej na razie tutaj nic nie ma, jeszcze zdjęcie z Kamilą sobie postawiła z tego sklepu. I Kamila tutaj też właśnie przyniosła jakieś swoje kwiatki. Aha, dobra, tego nie wiedziałam. Z jakiegoś powodu Kamila ma dwie deski do krojenia z zestawem jakichś tam sosów na biurku, ale Kamila jest żarłokiem, więc może, może to dlatego. Ma też już swoje podręczniki, walizki. To, akurat to wszystko to ona sama postawiła, ale skoro, skoro chce, to niech to stoi. Kamila się obudziła, ale też nie jest w najlepszym stanie, bo śmierdzi, w dodatku chce do łazienki. Oj, chyba źle się czuje. Także myślę, że dziewczyny to sobie tak nieźle popiły i w sumie obie pewnie nie pamiętają, co się stało, albo jak w ogóle wracały do domu, ale najważniejsze, że wróciły. W ogóle Kamila jest cała, cała cuchnąca, ale poszła zamiast się umyć odebrać pocztę, więc każdy ma swoje priorytety. Courtney zaczyna zajęcia za godzinę i zdąży na spokojnie dokończyć tę pracę domową, więc przynajmniej tutaj nie stracimy. I pomimo tego, że ona jest niewyspana totalnie i w dodatku głodna, to pójdzie i da z siebie wszystko, bo do tego ją zobowiązuje jej cecha charakteru ambitna. Wybiorę tutaj dla Courtney też, żeby robiła notatki, bo to poprawia jej oceny. Jeżeli wybiera się tutaj słuchanie uważnie, to poprawia to umiejętność, za którą odpowiada dany przedmiot. I w sumie, okej, okay, może tym razem wybiorę słuchanie, dlatego że to jest analiza i dyskusja, więc fajnie by było, gdyby rozwinęła sobie jeszcze tę analizę i dyskusję trochę, bo ma nawet taki cel tutaj w swoim, w swojej aspiracji i z tego co wiem, to Boże, ona ma kolejne zajęcia zaraz.
Słabo, bo nie mamy w ogóle <laughs> pracy domowej zrobionej, a nie zdąży tego zrobić. Courtney dosłownie zdążyła tylko wejść do tego mieszkania i od razu musiała iść z powrotem na zajęcia. I dam jej może rób notatki, żeby poprawiła swoją ocenę, ale bez pracy domowej to i tak będzie trudne. Dziewczyny w końcu mają okazję porozmawiać, bo spotkały się tutaj na korytarzu przy skrzynce pocztowej, kiedy Courtney wracała z drugich zajęć. Wnioskując po tym, jak zachowuje się Kamila, to w ogóle ona jest zadowolona, było super i tak dalej, także Courtney może przestać sobie wkręcać, że odwaliła nie wiadomo co. O Jezu, Kamila jest taka kochana, ona wyrzuca śmieci, ona robi jedzenie, no ona jest idealną współlokatorką. Jeszcze ponarzekamy na to, że na przykład tam czujemy się trochę źle, bo mamy kaca i ogólnie to chce nam się z jednej strony jeść, a z drugiej strony chce nam się żygać i wszystko jest do dupy. <laughs> Kamila nie może w to uwierzyć. Jak to ty, kaca? Niemożliwe. I wysyłam Courtney od razu spać. O, szczur alert! Chodź, maluszku. O Boże, jak to Courtney zobaczy, to ona się pewnie tak przestraszy. A z drugiej strony jej rodzice mają farmę i ona nie powinna bać się szczurów, tak myślę. O nie, ona nie może spać przez niego. Um, może po, po, myślę, że poskarżymy się administratorowi budynku, bo nie chce mi się, nie chce mi się wysyłać tam Courtney, która w ogóle jest ledwo żywa. Gdzieś już Vlad dał sobie znać es em esem, ale za cholerę go nie widzę i chciałam go od razu przegonić, bo nie będzie mi tutaj żaden Vlad wysysał krwi z Courtney. Nie chcę, żeby mi zawracał dupy, ale nie widzę go nigdzie, także może nas nie znajdzie. Może wybierze inne drzwi i pójdzie do sąsiadów. Dobra, dwudziesta trzecia. Courtney troszkę się wyspała i teraz skorzysta z dobrodziejstw, które tutaj e, upiekła Kamila i zje sobie kawałek tortu. Kamila dalej zajmuje się jakimiś wypiekami. Ona, mówię, jest żarłokiem, więc chyba po prostu lubi coś tam cały czas gotować. E, I myślę, że Courtney teraz powiedziała sobie, że czas najwyższy wziąć się za tę naukę i zajmiemy się robieniem prezentacji, żeby móc ją jak najszybciej przedstawić, bo y, kiedy będzie weekend, to nie będzie takiej możliwości, a potem zanim się obejrzymy, to tam już będzie egzamin i w ogóle nie zaliczą nam oceny, więc ja wolę zawsze zaczynać od prezentacji, y, odrobić pracę domową chociażby raz na te zajęcia, na które jest prezentacja i wtedy można już y, wygło- ją wygłosić i mieć jakby tam wtedy szóstkę dostać bez problemu chyba się da. Courtney dosyć szybko osiągnęła właśnie trzeci poziom umiejętności analizy i dyskusji, także super. I mamy drugi etap już naszej aspiracji, właśnie tutaj jest uczęszczaj na wykłady gościnne trzy razy, także tym też się trzeba będzie zająć, chociaż nie chce mi się. I w ogóle pamiętam, pamiętam o tej organizacji, oni chyba mają niedługo spotkanie. Za czternaście godzin, postaram się nie zapomnieć, serio. Postaram się.
Courtney dla zabicia czasu gra w Simsy. Skąd ja to znam? Skąd ja to znam? <laughs> Mogłabym wręcz powiedzieć, że moja współlokatorka to fanatyk wypieków. Cała kuchnia zawalona wypiekami. Teraz jeszcze karaluchy, jakby szczurów było za mało. Courtney musiała przesunąć regał, żeby w ogóle dostać się do tych szczurów. I teraz spróbuję sama się pozbyć problemu, bo już nie chce mi się wzywać administratora. Jakby problemy będą cały czas, dlatego że to jest re- mieszkanie do remontu, więc... Dobra, siedziała nad tym trochę, ale zrobiła prezentację i jest już, e, ma już najwyższą jakość, więc odstawiam to tutaj i po prostu pójdziemy z tym, myślę, w piątek. Na razie nie i wygłosimy prezentację. Wolę poczekać, bo e, są to zajęcia właśnie z wstęp do psychologii i w czwartek mamy jeszcze jedne zajęcia i chcę, żeby ona tam poszła i oddała pracę domową i wtedy może wygłosić prezentację, bo mam wrażenie, że wtedy szansa na to, że będzie miała wyższą ocenę, jest większa. Właśnie dostaliśmy powiadomienie o tej organizacji uniwersyteckiej i to chyba znaczy, że zaraz zaczyna się spotkanie, za dwie godziny, tak. Więc jeszcze zjemy sałatkę i lecimy. Idziemy na wydarzenie. Nie bierzemy ze sobą Kamili, bo ja myślę, że ona nie jest zainteresowana w gildii dyskutantów. Wafla niestety też nie możemy ze sobą <laughs> wziąć, yy, także pójdziemy same. O, Zoe Patel jest członkiem gildii. To jest, o, to, to jest słodkie widzieć taką znajomą twarz. Ja akurat Zoe bardzo lubię. Okej, i nie wiem za bardzo, jak mamy się zapisać w ogóle tutaj. O, obserwuj dyskusję. Yy, może nie od te, może od tego właśnie zaczniemy. Możemy też się spróbować zaprzyjaźnić z Zoe. Spróbuję przerwać im dyskusję i zacząć swoją. Czy baseny to pewna śmierć? E, Okej, możemy dyskutować z Zoe na temat tego, czy baseny to jest pewna śmierć. Jak ona nic nie mówi, tylko po prostu się rusza. <laughs> No ja się nie dziwię, że Zoe jest w szoku, bo ona nie rusza ustami. Ale mówi. Zebrało się już w ogóle trochę tłumu i wszyscy słuchają, jak Courtney dyskutuje z Zoe na temat tego, e, co z tymi basenami robi. Dobra, dyskusja się skończyła i tak, Courtney udało się wygrać. Zdominowana dyskusja. Courtney przybyła, przemówiła i <laughs> zwyciężyła. Już zatryskająca elokwencją argumentacja. Nigdy bym nie posądziła Courtney o coś takiego. Czy ty jesteś w ciąży? Nie, dosłownie teraz bez żartów. Dlaczego ona coś takiego zrobiła? W sensie, ja wiem, że ona dużo nie pamięta z wczoraj, ale ona nie może być w ciąży. Nie?
Może ja czegoś nie pamiętam. Spróbujemy się dostać do tego klubu. Zoe ma koszulkę, więc tak, możemy po prostu ją poprosić, no. Jak widać, wystarczyło wygrać dyskusję i można już się ubiegać o członkostwo tutaj. Courtney jest teraz członkinią Gildii Dyskutantów. W prezencie e, powitalnym otrzymuje oficjalny t-shirt i plakat organizacji. O, jak słodko. Założymy później ten t-shirt, teraz mi się nie chce tego robić. Boże, dostała plakat w swoim <laughs> ulubionym kolorze. To nie jest przypadek. W ogóle oddawajcie. Musimy to wyrzucić gdzieś, podrzucimy to komuś, może co? Proszę bardzo. Kim ty jesteś, Bekka? To jest twoje. Dobra, zostanie tutaj. Nasze to już na pewno nie jest. Co nam daje w ogóle taka organizacja? O Jezu, ile tu jest rzeczy do robienia. Dobra, czyli mamy jakieś zadania, które musimy wypełniać i w ten sposób będziemy rozwijać, yy, rozwijać siebie w tej organizacji i możemy, i możemy przejść jakieś kolejne rangi, kolejne poziomy. Naszym zadaniem teraz jest ćwiczenie dyskutowania akurat na tym spotkaniu, ale ogólnie to musimy przedyskutować z kimś jeden temat, obejrzeć kanał z wiadomościami i przekonać jakiegoś sima do zrobienia czegoś. Ja nie rozumiem w ogóle, jakimi zasadami rządzi się ten świat, jeżeli ona potrafi wygrywać dyskusję, nie otwierając nawet buzi. Wow, wow, nikt jej nie słucha, dosłownie. Gdzie są wszyscy? Dosłownie wszyscy po prostu wyszli. Dobra, jest już dwudziesta pierwsza, więc skoro wszyscy poszli i zrobiło się już ciemno, to Courtney też wróci do domu. Po długim dniu Courtney w końcu jest w domu. Weźmie zaraz prysznic i pójdzie spać. Kamila tutaj sobie ogląda naszą ulubioną czarną telewizję i moim zdaniem ten czarny ekran jest ciekawszy niż niektóre programy, które pokazują naprawdę w telewizji. Więc tak trzymać, Courtney, miłej zabawy. E, Boże, tak trzymać, Kamila, miłej zabawy. I Courtney będzie się zbierała już spać, bierze prysznic teraz. Poglądamy sobie na razie, co robi Kamila. A ja bym wam chciała podziękować bardzo za uwagę i mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku.